Cześć, z tej strony Maniek czterdzieści cztery, a dziś pokażę wam, jak przygotować waszego A E P pod używanie go z akumulatorem Li-Po poprzez instalację MOSFETu. A E P, czyli elektryczne pistolety, może nie są tak realistyczne, efektowne, czy mają taką moc jak gazowe klamki, ale mają jedną dużą zaletę. Da się ich używać w niskich temperaturach, w których tradycyjne gazowe klamki odmawiają posłuszeństwa. Zwłaszcza jeśli zaopatrzymy się w akumulator Li-Po, ponieważ aku z zestawu też może wysiąść, jeśli jest naprawdę zimno. Decydując się na akumulator Li-Po, warto zainstalować w pistolecie również MOSFET. Będzie on chronił styki przed przepaleniem i może nieco poprawi reakcję na spust. I tak, wiem, Cyma oferuje pistolety już z zamontowanym MOSFETem i Li-Po, ale powiem szczerze, że osobiście niespecjalnie ufam temu układowi, dlatego zdecydowałem się postawić na sprawdzone rozwiązanie i wybrałem układ od Perun Airsoft. Zatem bierzmy się za montaż w moim C M zero trzydzieści. MOSFET jest bardzo mały i jego montaż dość prosty. Montuje się go na minusowym przewodzie idącym między akumulatorem a silnikiem. Jak widzicie, układ ma oznaczone miejsca lutowania jako B minus, czyli przewód minus idący od akumulatora, oraz M minus, czyli przewód minus idący do silnika. A wyzwala go plus z kostki stykowej, który lutuje się z drugiej strony, więc przeróbka w pistolecie będzie bardzo prosta. Po ściągnięciu zamka pierwsze, co muszę zrobić, to odkręcić tę osłonę. Trzyma się na trzech śrubkach. Po jej ściągnięciu mamy widoczne okablowanie. Z lewej strony biegnie minus z akumulatora do silnika. Z prawej zaś plus z akumulatora wchodzi do kostki stykowej i z niej drugim przewodem idzie do silnika. Aby ułatwić sobie lutowanie, zdemontuję podstawę prowadnicy dyszy. Trzyma się ona na dwóch śrubkach, a przy jej demontażu należy uważać, aby prowadnica dyszy nie wystrzeliła nam do tyłu. Sama podstawa ma również od spodu małą sprężynkę, która dociska cięgno spustu do kostki stykowej. Łatwo ją zgubić. Teraz mogę wyciągnąć prowadnicę oraz dyszę. Zaczynam od przelutowania plusa idącego z akumulatora na kostkę stykową bezpośrednio do plusa idącego do silnika. W ten sposób plus idzie z akumulatora do silnika bezpośrednio, ale jest też obecny na kostce stykowej, co będzie nam potrzebne do aktywacji MOSFETu. Teraz zajmę się minusem, to na nim muszę zamontować MOSFET, dla którego muszę znaleźć miejsce w replice. I tutaj wydaje mi się, że będzie idealnie. Przecinam w tym miejscu istniejące okablowanie, ale zanim zabiorę się za montaż układu, muszę dla niego zrobić nieco więcej miejsca. Do tego wystarczy ostry nóż tapicerski, którym wycinam ten element. Teraz jest znacznie lepiej.
Zanim zamontuję układ w replice, to wcześniej przylutuję do niego przewód sygnałowy. Rozizolowuję sam przewód z zestawu i oblutowuję jego końcówkę. Teraz nakładam cynę na przygotowany punkt lutowniczy na układzie i przylutowuję przewód. Po wszystkim powinno to wyglądać mniej więcej tak. Mogę teraz wymierzyć, ile przewodu potrzebuję. Upycham go w ten sposób, pamiętając, że nad nim będą pracowały ruchome elementy. Nie chciałbym, żeby przeszkadzał w działaniu repliki. Teraz pozostało przewód rozizolować, oblutować oraz przylutować do punktu na kostce stykowej, który wcześniej zwolniliśmy. Pora na montaż układu. Przymierzam mosfet w miejscu, w którym chcę go zamontować i dopasowuję do niego długość przewodów. Odpowiednio je skracam, rozizolowuję oraz oblutowuję. Nakładam cynę również na punkty lutownicze na układzie. Teraz już mogę przylutować przewody do MOSFETu. Przewód idący od akumulatora przylutowuję do punktu B minus, a przewód idący do silnika do punktu M minus. MOSFET zainstalowany. Teraz zamontuję z powrotem dyszę, jej prowadnicę oraz podstawę, a na końcu osłonę. Wkładam akumulator LiPo i jak widać wszystko działa jak powinno. Teraz mogę grać bez obawy o uszkodzenie styków. Jeśli wykonacie taką modyfikację u siebie, aby używać dedykowanych akumulatorów, jak na przykład ten Electro River, to będziecie musieli go jakoś naładować. Osobiście nie polecam takich prostych ładowarek do tak małych akumulatorów. Ładują za dużym natężeniem i mogą przyczynić się do uszkodzenia pakietu. Lepszym ogólnie rozwiązaniem do ładowania pakietów jest taka mikroprocesorowa ładowarka jak Redox Alpha V dwa, ale tu pojawia się problem. Do takiej ładowarki należy podpiąć akumulator końcówką balansera oraz przewodem zasilającym. Pokażę Wam, jak prosto zrobić adapter z oryginalnej ładowarki. Potrzebujemy jedynie zasilacza z adapterem z zestawu z pistoletem oraz gniazda T D A S. Z zasilacza sieciowego z zestawu odcinam końcówkę z wtykiem i rozizolowuję końcówki. Musimy dowiedzieć się, jaka jest polaryzacja, aby nie podłączyć odwrotnie akumulatora. Pokaże nam to obrazek na zasilaczu. Według niego plus idzie na wnętrze wtyku, a minus jest na zewnątrz. Teraz miernikiem sprawdzam, który przewód odpowiada miejscu na wtyku. Przewód z paskiem to plus, a bez paska to minus. Zanim przylutuję przewody do gniazda T D A S, wcześniej utnę dwa kawałki izolacji termokurczliwej. Moja jest trochę za duża do tych przewodów, ale z racji, że nie mam większej, to będzie musiała być. Teraz nakładam nieco cyny na obydwa punkty lutownicze na gnieździe T D A S oraz na przewody. Mały lifehack. Jeśli nie macie takiej trzeciej rączki do trzymania wtyku w trakcie lutowania, to możecie sobie pomóc kombinerkami z założoną gumką recepturką.
Nakładam termokurczkę na przewód z paskiem, czyli plus, i przylutowuję go do poprzecznego punktu w gnieździe. Analogicznie robię z drugim przewodem i przylutowuję go do drugiego punktu. Pozostało skurczyć izolację zapalniczką lub opalarką i nasz adapter jest gotowy. Jak widać po podłączeniu przez niego akumulatora do ładowarki, wszystko działa jak powinno i mój pakiet ładuje się poprawnie. Teraz mój pistolet jest przygotowany do pracy na akumulatorze Li-Po, dzięki czemu będę mógł z niego korzystać w zimie oraz mam jak bezpiecznie ładować sam akumulator bez obawy o jego uszkodzenie zwykłą ładowarką. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przyda. Samego Cymoglocka używałem z Li-Po i MOSFETem bezawaryjnie przez kilka lat, więc moim zdaniem warto wykonać taką przeróbkę. Na dziś to wszystko, a póki co dzięki za uwagę i do następnego.